Hejka widzowie, jestem Luna. Dzisiaj jest chyba czwarty odcinek, nie jestem zbyt pewna. Dzisiaj nie otwieram moje prezenty, bo zapomniałam o nich całkowicie. Zobaczmy pierwszy prezent. Uwaga. Oto Cinnamon Rolls. Będę mogła z nim spać. Zobaczmy ten prezent. Udynia to chyba już nie ma Halloween. Ten nie zbieram, bo byłam za mała. Ale mogę sobie tu postawić na razie. O, fajny zeszycik. Sobie też położę. Tu puszynowy plecak. Wow, położę go sobie tu. Okej, zobaczmy, co jest tutaj. Torba z Hello Kitty. Dobra, a tu? O, żaba, jak ona się nazywała? Karo Karopi chyba. Położę ją na razie sobie w sumie. O tu. A tu, uwaga. O, otwórz się. Pum pum purin. A ten prezent? Uwaga. Telefon. Jak to telefon? Już mam telefon. W swoim słodkim plecaczku. Ale w sumie no jest ładny, jeszcze działa. Dostałam go ledwie w sumie. Racja, stary jest. Ale fajnie, bardzo fajnie, że dostałam telefon. A ten telefon oddam może, nie wiem, mamie się przyda. Albo już na złom, nie wiem. Ej, brat, chcesz nowy telefon?
Tak, mi się tam zniszczył.
O, hej, tato.
Hej.
Opakowałam już prezenty, to masz.
Uuu, fajny.
Fajny telefon w ogóle.
Muszę zmienić hasło.
Zapomniałam zmienić hasło. Najwyżej się jakoś to kapnie. Nie wiesz, jak się zmienia hasło?
Wiem, tylko nie wiem, jak wejść w telefon, bo jest hasło.
1, 2, 3, 4, 5.
Co?
Dekulora 1, 2, 3, 4.
Aha.
Oj, przepraszam. Dobra, to na razie wszystko sobie tutaj schowam.
O, jest.
No mówiłam. Dobra, tu na razie sobie do tej torby te śmieci. Zaraz mi się nie chce na razie sprzątać. A i dzisiaj robię przemeblowanie mojego takiego mini pokoju, bo to jest połowa mojego pokoju. A ten w ogóle Kuba będzie się przeprowadzał za jakiś tydzień. No i wtedy będę mogła mieszkać z moją starszą siostrą. <clears throat> I się bardzo cieszę. Ale to mój plecak gepardowy. Dobra. No to, tato, robimy to przemeblowanie.
Ale przecież masz pokój.
No ale mały, tak nie mieszczę się w tym łóżku.
A no dobra.
Dobra, to tylko muszę wszystko sobie odłożyć na razie tutaj. Do śmieci tak włożę. Znaczy odłożę. Dobra, widzimy się zaraz, widzowie. Dobra, widzowie, już mi to tata zrobił. Właśnie zamówiliśmy wcześniej te łóżeczka, szafka, no i dywanik jest bardzo fajny. Strasznie mi się podoba. Dobra, tutaj włożę sobie coś do szafy. W ogóle tu też mam takie półeczki. Na przykład tutaj sobie mogę położyć to, takie różne tam rzeczy. To najpierw może dam sobie tutaj do tych szafeczek.
Mogłabym dać sobie pluszaki, ale ten jest mój ulubiony, więc z nim śpię. Cinnamon Rolls pójdzie tutaj. Tu pójdą chyba takie pluszaki. Jeszcze Karokaroppi. Na razie mam tylko w sumie 4 pluszaki. Dynia pójdzie tutaj. I też mam dużo rzeczy. Tu mam taki plecaczek i tu mogę gadać go. Też telefon, znaczy nie mam zbyt tutaj dużo miejsca. Telefon sobie mogę dać właśnie tam, gdzie jest. I tu kluczyki i tam te takie rzeczy. A plecak dam tutaj. I drugi. Tu mam taki drugi plecak, na przykład ten do szkoły lub na wycieczki, albo inaczej na zmianę. Tu mam taką parasolkę, ale ją chyba dam na salon. Tu mam takiego picia z pushinem. I to chyba sobie dam go sobie tutaj. Takie rzeczy pushinowe, bo też muszę mieć oczywiście miejsce na moje ubrania. O, jeszcze to pluszeczek. Zapomniałam o nim. No to tutaj moje ubranie. No i chyba już jest git. Trochę go dam. O, tu sobie dam. I git. A parasolkę sobie dam na razie na ziemi. No i tak wygląda na razie mój pokój, czyli tutaj takie różne rzeczy, na przykład zabawki, coś do rysowania. Bo jeszcze wszyscy muszą inni rozpakować swoje rzeczy. Zobaczmy, jak idzie innym. Hejka, rozpakowujecie już swój pokój?
<coughs> No.
Okej, a pomóc wam?
Dam radę.
To ci przyniosę karton. Hop, hop. To chyba twoje. Wow, sorry. Oj, sorki.
To nie moje.
No wiem. Marta, to twoje?
Tak. Tak.
Masz. A!
Dobra, lepiej nie.
Oj!
Jezus, prawie w ostatniej chwili je wziąłem.
Masz tutaj swój.
Zaraz mi ty odkupisz się.
Nie odkupię, mam dopiero 3 złote w skarbonce. Najwyżej będziesz mu... O, ostatni prezent przegapiłam. O, ale fajne. Hehe. Oj, moja opaska. Pa!
Idź na drzemkę, jest późno.
No tato, to mnie ululaj.
No musisz iść na drzemkę. Bez przesady, włączam ci bajkowisko.
Dobra, włączę sobie. Muszę na drzemkę.
Tak.
Dobra, widzowie, idę na drzemkę, bo mi tata spokoju nie da.
Ale nie w kurtce!
Dobranoc. Ale to ale nie mam, to śmierdzi. To daj mi pieluszkę.
Dobra, zaczekaj.
No dobra.
Już idę.
A wykąpiesz mnie, bo śmierdzę.
Kąpać? No dobra. No w sumie to tak.
Szczególnie po szkole.
Trzeba tutaj posprzątać. Nie masz tutaj za dużo miejsca.
Bawiłam się w błocie.
Jak Kuba się wyprowadzi, jak Kuba pójdzie ten na studia, no to wtedy będzie wolny pokój.
No i będę miała pokój z siostrzyczką!
Nie. Cicho, nie grzesz. Dobra. Masz te... Ała, nie bij mnie.
Nie założę. O, fajna, wygodna. Nie kąpanie, kąpanie, kąpanie. Tato, to mnie widać.
Czekaj. Czekaj, czekaj.
Kąpanie. Kąpanie.
Cicho.
No dobra.
To ci, trzeba pralkę jeszcze znaleźć.
Ale...
Albo będę myć w zlewie zaraz. W zlewie ci to umyję.
Nie myj.
No w zlewie trzeba. Dobra, masz mydełko.
Marnujesz wodę.
O matko.
Wystarczy?
No.
A ręcznik gdzie masz?
Kurde, ręcznik zapomniałem. Dobra.
Mogę już wyjść.
Tak, możesz już wyjść.
Yippee. Tato, woda się leje.
Dobra.
Ale cieplutki ręcznik.
Zaraz ci dam smoczek.
I czystą pieluszkę?
Ale masz pieluch.
Ale jest mokra.
A to jest taki strój, można tak powiedzieć. Dobra, zaczekaj.
Ale...
Ej, wszystko mi tu spada. Masz czyściutką, pachnącą. Chodź, idź spać już.
A mój pluszak?
Pluszeczek masz. Teraz wygodnie?
Tak.
A, zaczekaj jeszcze, o tym zapomnę.
Dzięki.
Masz i pluszaczka, jest najważniejszy. No i ja to posprzątam.
Dobranoc.
Ech.
Jezus, prawie by mi go zniszczyła. Już nie przesadzaj.
Dobra. Masz swoje sukienki.
Dobra, zobacz, jakie rzeczy są moje. I w ogóle to wyjdź, co mu się muszę przebrać.
No ej!
Weź się suń. Dobra, co wy na to widzowie? Może to ubiorę, prawda, że ładne? A może coś takiego. Ale chyba coś takiego mi pasi. Dobra, już możesz wejść.
Ej, mogę wejść?
Tak.
Dobra, ja sobie już tu poukładam wszystko. Ale tu jest syf.
No.
Chyba większość rzeczy jest Luny tutaj.
Jak to?
No i teraz w ogóle swoich rzeczy nie znajdę.
A co ty moich rzeczy jesteś?
To twój telefon?
Nie wiem. Oddaj to mój.
Chyba twój to jest, nie. Moje chipsy.
O, mój aparat! Oddawaj mi go. Oddaj mój aparat. Dzięki.
Zrobiłeś zdjęcie kurczaka?
Może.
Film sobie zrobiłeś.
Mhm. Dobra, weź najpierw te swoje rzeczy poukładaj.
Chipsy.
Nie teraz na chipsy.
Nie, no dobra. Księżniczkowe tu masz. A resztę rzeczy muszę dać Lunę.
Ale to dzieciorów tam.
A. To jest chyba mamy, nie wiem. Okej, tutaj... Nie, to jest twoje. Jezus, to wiem, że to jest na pewno do łazienki. Dobra, tu zaraz macie kredki.
O, dzięki! Eli, rysujemy brata jako potwora? Jasne.
A to moje.
Jak Jezu, jak on śmiesznie wygląda. <laughs> No. I zębiska mu dorób. I że robi kupę. Dobra. <laughs> O, dobra, dzięki.
To twoje. Nie. Kto tak tu to pochował?
Na pewno nie ja.
A to? Ty masz swoją kartę?
Nie.
Chyba ma.
A to twoja karta.
A to jest moja. To jest pewnie rodziców czy coś. A ta jest rodziców, dobra. To jest moje. Kurde, nie mam moich ubrań.
Dobra, dawaj to. Ty się nie znasz.
Co?
Nie znasz się.
Mam się nie znosić?
Ty się nie znasz.
No bo tu jest wszystko pomieszane.
Nie dziwię się. Ja to zrobiłem? Nie. Po pierwsze, dziś jest -5. A ty chodzisz jak jakiś bałwan w czymś, a ja muszę sweterek nosić.
Właśnie się przebrałaś.
Nieprawda, kiedy to było?
Minutę temu.
Nieprawda, nie przebrałam się. Po pierwsze, znów się przebieram.
Przecież
Po drugie, weź cicho bądź.
No ale...
Cicho bądź, mówiłam coś.
Ja jestem w bluzie, a ty co?
Co?
No i coś w krótkim rękawku.
Czy ja jestem w krótkim rękawku, no?
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
To zobacz to sobie.
Bluzkę.
Ale w krótkim rękawku.
Nieprawda, nie wiem, o co ci chodzi. A te twoje zabawki!
To nie moje.
Jeszcze ich używasz?
To nie moje.
Chyba twoje!
Nie musisz się drzeć.
Muszę się drzeć, bo tu nic nie rozumiesz.
Chyba tu.
O, mój make-up.
Make up. No.
No kurde, no!
Jesteś normalnie?
Jesteś normalnie jakimś... I właśnie dlatego jesteś najgorszym bratem na świecie. Ale w takim czasie wszystko poukładałaś. Mhm.
O, moja torba. Jest cute i slay. A twoja nie. Nie, na torby nie mam. Dobra, idę grać. Gdzie mój komp tylko? Poszukaj se. A możesz ty? Nie. No pewno tak. Dobra. To sam sobie poszukam. Idę na dół zobaczyć. Dobra, wszyscy już wszystko poukładali. To ja sobie usiądę i nie wiem. Mam jakieś książki, bo chciałam coś poczytać. W sumie to nie mam nic do roboty. Wiem, zrobię sobie make-up. Dobra. Dobra. O, tu jest. Tata mi chyba rozłożył. Dobra. To gramy. O Jezu, jakie pikantne! Siora, pomóż! Przeszło mi, co? A, hobby horse, dawaj! Ja se rysuję, nie wiem jak ty. Pożyczę od brata kartkę. Mogę kartkę? Co? Kartkę czy mogę? Co ty gadasz? Czy ja kartkę mogę jakąkolwiek? Jasne, masz. Dzięki. A dobra, gramy. Dobra, rysuję. Okej, postawię sobie. I może narysuję księżyc. Najpierw może tło. Dawaj, hobby horse. Wow. Ej, może stawię te szafki. Wow. O, już chyba. A nie, jeszcze drzemka. Ech. O która godzina, tato? Już 18. Nie, 16, pomyliło mi się. A. O, widzę, że mi tu rozłożyłaś. No, jak chcesz, możesz się przebrać. Dobra, to się pobawię. Co bym mogła dziś ubrać? No bo to samo na razie jeszcze nie ma nowych ubranek. Oj, tylko sobie sięgnę smaczkę, widzowie. Okej, sobie ściągnę, sobie włożę. Ech. Może sobie porysuję. Popiszę sobie w moim pamiętniku. Dobra widzowie, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i pa, w następnym odcinku będzie film. Na razie chyba losujemy na Mikołajkach, ale jeszcze nie wiadomo. Na razie to w sumie też się pobawię moimi nowymi pluszeczkami. Pa widzowie! Buziaki, pa!